Siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy w Clash Royale i w sumie zrobimy to, co ostatnio, czyli zagramy sobie losowym deckiem i no, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji i możecie podsyłać pomysły na kolejny odcinek w komentarzach. Kolejny odcinek na jakieś różne gry. Sam szukam różnych gier, żeby w cokolwiek zagrać, ale no, jest mało gier, w które bym mógł zagrać. O, co to jest za deck? Okej. Ten deck nie jest zbyt dobry. A, dobra. No to, nie moja wina, tak? Nie moja wina. O Jezu, ten jest jeszcze gorszy. Nie wiem, może nie jeszcze gorszy, ale mógł być lepszy, szczerze. Mógł być jakiś giant zamiast tych goblinów, jakaś łyczka. Zamiast Inferno Dragona na przykład. No ale okej, nie? Aha, czy on ma Tower Dashes, czyli źle chyba. Mi się wydaje. Ciekawe, czemu on gra. Czy on gra 2-6? Ja nie rozumiem w ogóle. Oj. Nie gra 2-6. Ale nie rozumiem ludzi, którzy na przykład grają Logbaitem 2-6, takimi dekami, takimi, wiecie, takimi czysto, żeby wkurzyć przeciwnika na tym. No, gdzieś, gdzie no gra się bez pucharków, nie? Wiadomo, o co chodzi. Okej. Ja tego się nie spodziewałem. Ja po prostu sobie gadałem, puściłem losowo Inferno Dragona na Mega Knighta. No okej, nie? Tu sobie będą lecieć dwa dragony. No chyba nie, no się chyba poddał, tak mi się wydaje. Najlepsze jest to, że mam tylko jednego spela, nawet go nie użyłem.
Nie wiem, no losowy deck, więc wiadomo. No fajnie było. W sumie myślałem nad tym, żeby oceniać deki na końcu. I... O, opening, opening. I szczerze ten deck grałem na jakiegoś ziomka, który w ogóle nie umiał grać jakby. Jakby nie, że nie umiał grać, tylko że nie grał praktycznie, więc no ten deck bym ocenił tak na może 3 albo 4, bo nie wygląda na zbyt fajny deck, bo no, co, bandytkę rzucisz później ten, no nie wiem, no tak średni. I ten deck może być ciężko. Może być ciężko bardzo, szczerze mówiąc. No. Nie wiem, co mówić. Tak ten. 3 spele na pierwszy ruch. Fajnie, fajnie. O, ziomek też ma bowlera. No co ja mam powiedzieć? O, idealny lightning. Wy tego no, chyba nie słyszycie, ale ja to słyszę właśnie, że jest dźwięk z gry i lubię właśnie jak bowling robię takie bowling strike, fajnie. Fajnie to jakby brzmi po prostu. Nie, to nic nie zmieni. No jakby ja nie mam w ogóle jak się przejść, jakby jak się przebić, bo mam 4 spele w deku. O. Ale coś tu, no coś tutaj podziałało. On służy Aurosy, by the way. No mogę w sumie sobie użyć tego. A, ma zapa. Ej, jakbym Freeza użył, byłoby ładnie. Ktoś, nie wiem, czy słyszeć było, ale ktoś tam sobie driftuje chyba na dworzu.
Fajnie, fajnie. Aha, bo nie, no fajnie, jeszcze lepiej. I to pewnie zaraz 10 000 HP ten Flying Machine. Nic w sumie nowego. Nie, no użyłem wcześniej tego freeza, co to jest za scam? Nie wytrzymam, nie wytrzymam. No dobrze, ej, mogłem tak. Cały czas mogłem to tak bronić. Proszę. Idealnie. Idealnie wyliczone. Ostatnio się właśnie dowiedziałem też, że jak się sfrizuje Tesla, to ona się nie może podnieść. Pięknie. Nie spodziewałem się szczerze tego. I kolejny losowy deck to będzie... O co to jest? Czemu ja nie mogę... Ile? 3-8. Czemu ja nie mogę mieć żadnego normalnego decku? Sobie szukam normalnego decku. W sumie tymi deckami powinien grać z dwie gierki, żeby się tak wiadomo przyzwyczaić, bo jeden oponent może się poddać po 3 sekundach, a drugi się może walczyć do końca, nie? Nie jestem fanem Rascalsów, szczerze mówiąc. No, mogą być, ale mówię, nie jestem fanem aż takim. Sam siebie raczej bym nie grał nigdy. No, Hill Spiritem na pewno też bym nie grał. Z własnej nieprzymuszonej woli. No, najlepiej, żeby Minerem też bym nie grał. Szczerze mówiąc. Nie no, Miner nie jest aż taki zły, ale... O, Guacy tutaj zrobił nawet git damage. Ja tu dam sobie Rascalsy. Mogłem rozdzielić, żeby jedna poszła na drugą stronę, no ale okej. Spodziewałem się tych wallbreakersów. On użył tego, czy ja nie będę używał? Ja nie, ej, w sumie mogę zadawać damage jakiś tym Hill Spiritem. Jakikolwiek damage się przyda, nie?
3 godziny po czasie. On zleciał. Dobra, czyli tutaj Bomb Tower. Oj, pięknie. Dam Gianta jeszcze. Zanim Hill Spirita, żeby nie mógł postawić trzech szkieletonków. Dobra, nie postawił trzech szkieletonków, postawił to. Czy ja mogę walnąć wieżę? Nie mogę walnąć wieży. Zrobię tak. Tutaj miner. Będzie chciał dać swojego minera zaraz. Aha, <laughs> myślałem, że to miner. Mam tutaj ten, bo on zaraz... Dobra. Dobra. Nie, nie. Nie, no, zadało coś niestety. Ja próbuję też predyktować wszystko. Tutaj. Dobra. Ja myślałem, że będzie ten. Ale tutaj... Co to się stało właśnie? Ja sobie dałem tam Hill Splita tak losowo, wiadomo, żeby... Nie wiem, no właśnie, żeby uleczył tego, a on rozwalił wszystko, jakby oni rozwalili całą wieżę, o. Tutaj Master jest Royal Delivery. Nigdy chyba nie grałem. Wcześniej jakby nie grałem w deku na pewno. Uuu, 4, 4 to jest bardzo tankowaty deck. No okej. Znowu mamy bowlera. Mamy Madryjczkę, no. Nie jestem fanem, nie jestem fanem. No, połowy kart w sumie w grze nie są. I nie! Tej karty nie jestem fanem najbardziej. O, pięknie, pięknie. O, te zmieniły tego chłopca dużego, bo to był duży chłopiec, teraz jest większy chłopiec. Mógłbym sfrizować, ale wolałbym frizować na jak dwie te atakowałyby. W ogóle mam Giant Skeletona, chyba pierwszy raz nim gram.
Szczerze mówiąc. Może nie pierwszy raz, ale nie wiem, jak nim grać po prostu. Serio ma bardzo tankowaty deck. Zużył sobie eliksir. Nie będzie miał zbytnio na defendowanie, dlatego użyję tutaj Spear Goblinsów. Dobrze, dobrze, dobrze. Oh no. Proszę pójść na to, dzięki. Nie. On pójdzie na tą jedną. Pójdzie... Nie. Ona zniszczyła mi Rascalsy. Coś tam, Spear Goblinsy. I 1000 HP wieży, nie? Zbalansowana karta. Jezus. Jeszcze mam... O. Złapię? Złapię chyba. Dobra, freeze. No i tyle by było, nie? Już po mojej wieży. Nie, no jeszcze nie. Nie wierzę w tą grę. Weź ich infekuj w te świnie, ty. Nie no, fajnie, no dobra, tutaj damy skalsy. Infinite Elixir Teorii. Ach, no zbytnio tutaj nie zadam HP, nie? No tutaj dam jeszcze freeza jakiegoś, ale... Scam. Nie no, to był w ogóle losowy deck. Ale miałem oceniać te deki, nie wiem. Może później dam ocenę. No, w montażu pewnie dam ocenę. Szczerze mówiąc, w sumie sami widzicie, jaki jest mój statement w połowie deków. Okej, nie jest to najgorszy. Nie podoba mi się Goblin Drill. No ale okej, no może być. Ten Ice Golem, no nawet może być, nie? Może nawet trollować, że pan, na przykład, o, że teraz gram Hogiem. Nie mam nic.
Jakby nie chcę likować też eliksiru, nie? Nie, czy to... Nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Czemu? Aha, ej, czemu ono nie atakowało? Aktywowałem abilitkę, ona biła jakby normalnie. Te, ale ten Goblin Drill, no zrobił jakiś damage, nie? Zrobił jakiś fajny damage. Dam Ice Golema, tu damy jeszcze to. Tu damy to. Okej. No sam ma Ice Golema. A czy to fajnie, czy to nie fajnie? No dużo, dużo, mówię, dużo tych kart nie jestem fanem. Na przykład Earthquake'a nie jestem. O. Ty, no ona bije jak normalnie. Ej, co to jest za scam w ogóle? To ja płacę za ability, która nie działa. Fajnie. Polecam. 100 HP na wieży. Na beczek. Dobra. Nie wiem też, że ma Ice Golema. Nie no. Lag internetu w takim momencie meczu. Nie, nie mogę, nie. Ale w takim momencie meczu, akurat jak postawiłem tą ziomeczkę, nie, nie, co to jest za... Tam nie, nie chcę się, nie. Jezus, no zawsze to samo, zawsze to samo. Tutaj jakaś princeska. My jak damy takim trochę logbaitem. Nice try. A jeszcze ją tam uleczyłem. Mega Knight. Mega Knight.
Czemu ja mam mortara w tym deku? Ja pierdzielę, no. Ej, to mortar się nawet sprawdzi, tylko... Aha. Milion damage'a na wieży oczywiście. Ej, ten deck jest tak słaby. Jeszcze ten mortar, ja tak nienawidzę mortara. Jeszcze te lagi. Wszystko się składa na to, żebym przegrał, nie? Ja bym dzisiaj nie nagrywał tego chyba odcinka. To możliwe, że też. Tak, daj jeszcze 3 razy wszystko. O, fajnie. No już odwlekam to, co nieuniknione, nie? Dzięki za oglądanie. Nie wiem, zostawcie łapkę w górę, suba i nie wiem, wszystko ogólnie podbicie ten film. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.